Hej, cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Jak widzieliście, pakowałam walizkę, a raczej upychałam. Udało się, co oznacza, że dziś właśnie jest ten dzień. Dziś wylatujemy z Alexem do Polski. Bardzo się cieszę, bo bardzo stęskniłam się za córką, za mamą, za przyjaciółką. Super. Zapraszam do oglądania. Spakowałam wszystko, naszykowaliśmy się. Czekam na męża. 12:45 mam być na lotnisku. Umówiłam się, że mąż będzie o 11:00. Zawiezie nas na lotnisko. On z nami nie leci, ponieważ ma tutaj ważne sprawy jeszcze do załatwienia, aczkolwiek przyjedzie po nas autem. Nie kupowałam biletu powrotnego na samolot, ponieważ sobie pomyślałam, że jak zrobię zakupy w Polsce, to w samolot tego nie wezmę, a jak mąż przyjedzie po nas autem, To fajnie się wszystko zapakuje i zabiorę do Polski, więc z zakupami mogę robić hulaj dusza, piekła nie ma, wszystko się zabierze. Jedziemy na lotnisko. Jedzie mnie mąż zawieźć, specjalnie się zwolnił z pracy. Piękna jest pogoda, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, w tym moim wylocie do Polski, że to będzie dla mojej mamy całkiem niespodzianka. Nawet się tego nie spodziewa. Dzisiaj rano z nią rozmawiałam, jeszcze się pytała, co robię na obiad. Oszukałam trochę, że jeszcze biorę się za porządki na górze w pralni, więc ona kompletnie się tego nie spodziewa. Jestem ciekawa, jaka będzie jej relacja, reakcja, relacja. Niestety mąż, tak jak już mówiłam, nie leci z nami. Jak się czujesz z tym, kochanie, że twoja żona wybywa od ciebie? Będziesz miał trochę spokoju?
Raczej nie.
Raczej nie. <laughs> Będziesz tęsknił?
Będę.
No ja też. Jedziemy, fajnie, że super jest pogoda.
Do pokładowego, który znajduje się w kieszeni fotela przed Państwem. Dziękujemy za uwagę i życzymy udanych podjęcia zakupów. Ladies and gentlemen, hope you had a very our second with boutique in-flight service. Hope you will have the opportunity to buy perfume selected women and perfume cosmetics through the When you shop on board, you can easily different by comparing prices on board with those at the duty free area. On today's flight, we offer fragrances for men such as Sakura Tobacco and Banderas Icon or Carolina Herrera Bad Boy. For the ladies in
Zobacz, kto to takie powitanie. Kto to?
Schody chcesz? Masz. Dla ciebie.
Ja wózek może na klatce Karla zostawię. Hej, cześć, witam kolejnego dnia. Jestem już w Warszawie. Jadę z córką i z małym do lekarza, bo pomyśleliśmy sobie, że jak już jesteśmy w Polsce i znaleźliśmy fajnego lekarza dziecięcego, neurologopedę, to mógłby zobaczyć małego, może on coś zauważy, może on coś poradzi, bo wszystkie rady mile widziane. No i zobaczymy, jak to będzie. Może coś cennego powie, co udałoby się wykorzystać, albo coś cennego, nie wiem, jakąś radę da, pomoże, no cokolwiek. Ja mówię, zeszłabym na dno samego piekła, żeby pomóc temu dziecku, dlatego no jeżdżę gdzie się da, nie marudzę. Do potem. Idziesz do pani doktor? Zbada cię pani, tak? Jedziemy. Aleks się boi, bo jest bardzo dziwna winda. O, patrz! Nic się nie dzieje, zobacz. Co to? Fajnie? Czekamy. Boże, no wcale się nie boi. Wcale się nie boi. Halo! O! Pojechał. Szukaj Karli. No i cała zabawa. I teraz wjeżdżają na górę. I tak w kółko.
Byliśmy u pani doktor. Pani doktor dała nam namiary na taki ośrodek, który zajmuje się stricte takimi dziećmi, co mają problemy z komunikacją. Tam jest spotkanie najpierw rodziców z psychologiem godzinne. Po godzinie jest brane takie dziecko na taki test ADOS, czy coś takiego. No i po tym teście, test trwa chyba ze 2 godziny prawie. Już można postawić diagnozę lub jasno określić kierunek, w jakim należy iść w leczeniu dziecka. Czy on po prostu ma opóźnienie mowy, czy no w jakimś innym kierunku to jest zaburzone. W każdym bądź razie powiem Wam, że od drugiego roku życia, jak on skończył, borykam się rok i 8 miesięcy i dalej nie jest postawiona diagnoza. Tak tutaj w Polsce drugi dzień. Fakt, że tak, ta wizyta dzisiaj kosztowała nas 250 zł. Jutro też wizyta u psychologa 250, no i ten test 1000 prawie. Trochę kasy trzeba zapłacić, ale jest taka możliwość, żeby się dowiedzieć. A w Holandii, jak chciałam, nie ma w ogóle możliwości, nie ma żadnych gabinetów prywatnych, żeby szybciej, żeby przyspieszyć. W Polsce jest to jakoś lepiej. No i jak będę miała to już na papierze, no to wracam z tym do Holandii. No i wiadomo, w jakim kierunku iść z dzieckiem i jak mu pomóc, tak? Ech, bardzo się cieszę, że w końcu to się coś ruszyło, tylko mamy teraz taki napięty grafik, bo jeszcze mieliśmy się pojawić w spółdzielni, bo mam jeszcze przepisać mieszkanie na moją córkę. Nie wiem, jak to zgrać w czasie, bo jutro na 11 mamy być u psychologa, o 12 już jest ten test małego, będzie robiony. I tak naprawdę jutro mamy ostatni dzień, w którym otwarta jest ta spółdzielnia, a i tak spółdzielnia jest w Puławach, w moim mieście rodzinnym. Jego testy i lekarz w Warszawie, to jest prawie 2 godziny drogi w jedną stronę. No nie wiem, jak to zgrać, dlatego moja córka wymyśliła jak zwykle, ma najlepsze pomysły z taką organizacją i logistycznie, żeby po prostu dzisiaj już pojechać do Puław. Tam zrobimy niespodziankę mojej mamie, bo ona w dalszym ciągu nie wie, że ja jestem w Polsce. Prześpimy się w hotelu i jak wstaniemy w hotelu, to już od rana na spokojnie zjemy sobie śniadanko. Od 7 spółdzielnia, pojedziemy do tej spółdzielni. Tam szybko załatwimy te formalności związane z przepisaniem na moją córkę tego mieszkania. No i potem od razu możemy wrócić do Warszawy i spokojnie na tą 11 zdążymy. No bo przecież jak o 7 pójdziemy do spółdzielni, no to nie będziemy 4 godziny tego załatwiać, tak? Co, kochanie? Co, kochanie?
Bajkę trzeba mu przełączyć, chwileczkę. No, także nie będziemy... Ej, brzuch ci widać. <laughs> Brzuch ci widać. Nie będziemy 4 godziny tych spraw załatwiać, także no myślę, że to pójdzie sprawnie i szybko. Ale ja w tym amoku to po prostu mam takie rozbiegane myśli. Dobrze, że ta Karla moja trzeźwo myśli i potrafi to logistycznie ułożyć, bo tragedia to jest w ogóle moja prawa ręka. Bez niej to świat <laughs> byłby ciężki nieraz dla mnie czasami, naprawdę. Dzień dobry. Zobacz.
Co żeście tu narobiali? Boże, Niuniu.
Zobacz.
Niuniu, kochany, babci przyjechała. Chodź do babunki. Chodź, kochany. Chodź, babusi. Boże, dzieci moje kochane. Śliczne babci.
Pospał i no chodź tu, mamunia.
Śpiący jest.
No.
O Boże.
Cześć, jeszcze raz przychodzę teraz się do Was pożegnać. Śmieję się tu właśnie z przyjaciółką, bo pierwszy raz jest nagrywana, ale była zmiana planów. Okazało się, że nie zatrzymujemy się w hotelu, bo tutaj nam zaproponowała, żebyśmy przyszli i nie mogłam zrobić inaczej, bo naprawdę już tak jak Wam mówiłam na początku vlogu, to była tęsknota okropna, bo się umawiałyśmy na kawę 500 razy, nie? I nie mogłyśmy się spotkać.
Dokładnie.
Także super. Ten dzień na dzisiaj się kończy. Jutro następna tak jakby część tych podróży po tych wszystkich lekarzach. No i co? Jak się uda, to nagram coś jutro i zobaczymy dalej, co z tym małym naszym. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnego vlogu. Pa!